Dzięki Pawlin J W R za nominację, to jest moja gorąca szesnastka. Wszystkie informacje co do zbiórki macie w opisie. Nigdy tego nie robiłem, ale nadszedł mój czas. Przez wirusa jestem w domu uziemiony, ej. Mimo wszystko, mordo, nadal jestem zdrowy, ej. Wielu ludzi ma ode mnie znacznie gorzej, no bo zamiast domu siedzą na ojomie. Na co dzień widuję nadal ludzi w maskach. W pierwszej fazie nie dostaniesz się nawet do miasta. Gospodarka podupadła, państwo to nakręca. Przez to wszystko nie mogłem się dostać do ojca na cmentarz. Mimo że ja siedzę w domu, to lekarze walczą. Całymi siłami chcą wygrać z zarazą. Dlatego pomóżmy wszyscy jak tylko możemy. Ze swojego konta jakiś odsetek przelejmy. Mimo że ja mogę tylko to nawinąć, chciałbym może na tą akcję jakoś bardziej wpłynąć. Bonus fortuna in pugna idem medici. Przeciw wirusowi musimy połączyć siły. Moje nominacje: Z B J K, Marynarz, Janek Stępień, cała ekipa R Z T K.